Niedziela Trójcy Świętej kojarzy mi się z pewną anegdotą, którą często słyszałem podczas kazań, które głosili księża w seminarium. Jest taka historia, która mówi o tym, że święty Tomasz, który był wielkim teologiem, pisał traktat o Trójcy Świętej. Nie rozumiał pewnych rzeczy. Kiedyś spacerował brzegiem morza, rozmyślając na ten temat. Zauważył chłopczyka, który siedział przy brzegu i próbował wiaderkiem nabierać wodę z morza i wlewać go do dołka. Podszedł do niego i powiedział: chłopczyku, nie jesteś w stanie przelać tego morza do tego dołka. Chłopiec miał powiedzieć: prędzej ja przeleję to morze do tego dołka, niż ty zrozumiesz tajemnicę Trójcy Świętej. Nie będziemy więc tej tajemnicy zgłębiali, pójdziemy dalej. W dzisiejszym fragmencie Ewangelii usłyszeliśmy Jezusa, który mówi o Ojcu, wszystko co ma Ojciec jest moje, i mówi o Duchu Świętym, gdy przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy. Jezus pokazywał, utwierdza nas w przekonaniu, że Bóg jest w trzech osobach. W tej samej Ewangelii usłyszeliśmy słowa Jezusa skierowane do Jego uczniów. Ten fragment Ewangelii świętego Jana zawiera tak zwaną mowę pożegnalną. Jezus żegna się swoimi uczniami i mówi im to, co dla Niego było istotne. Jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie. Uzmysławia swoim uczniom, że są ograniczeni, że mają pewne możliwości, ale i pewne ograniczenia. W danym momencie nie są w stanie więcej ogarnąć, nie są w stanie więcej zrozumieć, nie są w stanie więcej znieść. Nie są w stanie więcej znieść. My nieraz w życiu szarpiemy się strasznie, ponieważ chcielibyśmy coś zmienić, zrozumieć, a nie możemy. Jezus uzmysłowił nam, że trzeba zaakceptować pewne ograniczenia. Trzeba być cierpliwym. Nie wszystko tu i teraz. Wiele rzeczy wymaga czasu. Wymaga nowych sytuacji, które rzucą światło na daną sytuację. Święty Paweł w dzisiejszym fragmencie listu do Rzymian mówi o ciekawym mechanizmie. Mówi tak.
Chlubimy się z ucisków, wiedząc, że ucisk wyrabia wytrwałość, a wytrwałość wypróbowaną cnotę. Chlubimy, czyli cieszymy się, jesteśmy dumni z ucisków. My często, kiedy przychodzi jakiśkolwiek ucisk, trudne doświadczenie, jakaś kryzysowa sytuacja, opieramy się, uciekamy od tego. Ale ucisk jest czymś koniecznym. Jezus powiedział, że przez wiele ucisków trzeba wam wejść do Królestwa Niebieskiego. Trudne sytuacje w życiu są czymś dobrym, bo one nas kształtują. Ucisk wyrabia wytrwałość. Wytrwałość z kolei wypróbowaną cnotę. Byłem kiedyś w Izraelu na pielgrzymce i w programie tej pielgrzymki jako atrakcja była wizyta wytwórni diamentów. Niewiele pamiętam z tej pielgrzymki, ale to akurat sobie zapamiętałem. Przechodziliśmy przez różne pomieszczenia i widzieliśmy proces, procesy, w którym obrabia się diamenty. I jeden obraz utkwił mi w głowie. I to, co powiedział ten, który nas oprowadzał. Mówi, wiecie Państwo, jak się szlifuje diamenty? Wcale nie ręcznie, nie na jakimś urządzeniu. Jest taki wielki bęben metalowy, stalowy, nie wiem, do którego wsypuje się diamenty i ten bęben się puszcza w ruch. I te diamenty uderzają jeden o drugi i to jest bardzo długi proces. I w ten sposób następuje wstępna obróbka diamentów. One uderzając się o siebie, szlachetnieją. Ten obraz został mi w głowie. I kiedy spotykają mnie trudne sytuacje w życiu, wiem, że tak być musi. Potrzebni są trudni ludzie, trudne sytuacje życiowe, bo w tym procesie następuje szlifowanie, czyli wydobywanie piękna z człowieka. Nie opieraj się trudnym sytuacjom, nie narzekaj. Przyjmij to, bo ucisk wyrabia wytrwałość, a wytrwałość wypróbowaną cnotę. To dobra lekcja, którą daje Jezus. Potrzeba czasu, potrzeba wielu doświadczeń, żeby człowiek był piękny jak diament. Amen.